Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu z kolejnej gry, tylko tym razem jest to coś troszeczkę innego. Znaczy, ogólnie jest to gra, tylko to jest gra w edycji kolekcjonerskiej i to jest praktycznie taka pierwsza edycja kolekcjonerska. Można uznać, że Lara Croft and the Temple of Osiris Gold Edition to była taka, to w porównaniu do tego to jest taka była mini edycja kolekcjonerska, a tutaj mam dużo większe pudełko. Jak widzicie, nawet nie wiem, czy się będzie mieściło w kadrze, w kadrze. Ale sobie zaraz e, rozpakuję. E, zobaczę, jak tam tutaj. Ojejciu. Nie chcę uszkodzić e, papieru, znaczy w sensie ogólnie. Rozerwę tutaj. <laughs> O, żeby było mnie widać, bo ja nie mogę zobaczyć niestety, jak e, widać, bo mam tak niestety komórkę w dziwnym trochę położeniu, ale to nieważne. <laughs> Tak, teraz będzie szeleszcząco. No szlak by. Nie, nie będę się patyczkował. Bo to jest za bardzo cenne, no. Za bardzo. Zbyt cenne. Kurde. Dobra. Najwyżej wam to wytnę, aczkolwiek... O. No. Uff, okej. Na razie to wygląda tak. Teraz kolejne rozpakowywanie. Ja... Aczkolwiek... Mm. Ja zobaczę tylko... Kurde. Ja pierdzielę. Wiecie co, ja, to jak ja to zrobię, to zaraz do was wrócę, więc na razie. Powrotem udało mi się rozpakować, tylko teraz tutaj rozłożę sobie i wyciągnę tutaj ten wielkie pudełko. Mój Boże. Ja, to jest jedyny sposób, ale jest! Uwaga, tam tadam! Watch Dogs Dedsec Edition. Tak, jest to właśnie Watch Dogs Dedsec Edition, e, który zamówiłem dwa dni temu e, i za niecałe sto dwadzieścia złotych, więc naprawdę bardzo świetna okazja i dlatego głównie postanowiłem kupić tą edycję. E, więc myślę, że możemy tutaj tą taśmę, e, tutaj tą taśmę e, rozerwać. Ała.
Okej. Ja. Dobra. Spoczko. Eee, okej. Więc teraz to wygląda tak bez taśmy. I tak pewnie nie będziecie widzieć całego, ale już trudno. Tutaj z tyłu jest pokazana zawartość, co, co zawiera ta edycja kolekcjonerska. O, mam nadzieję, że będzie widać ogólnie. Więc zawiera, z tego co ja widzę tutaj, figurkę. E, tak, figurkę, artbook, steelbook, jakieś obrazki. No i grę oczywiście, jakieś mapę chyba świata, gry. No i tam wiele, wiele innych, ale to sobie już rozpakujemy i będziemy po kolei omawiać. Tutaj... What? Jakaś dziwna taśma. Jak to się w ogóle otwiera? Wow, wow, wow. Kurde. A rozumiem. Tak to wygląda w środku. Niestety nie będę mógł wam za bardzo pokazać. Może jakoś tak, czekajcie, bo... Aj. Tak, tak to wygląda w środku. Mam nadzieję, że coś widzicie. Chociaż cokolwiek. Dobra, więc będziemy sobie teraz tutaj rozpakowywać. No niestety to jest bardzo duża edycja kolekcjonerska, więc ciężko mi byłoby pokazać. Tutaj pewnie się znajduje figurka, którą sobie zostawimy na deser. A wcześniej tutaj mamy inne pierdoły. O, z tego co ja myślę, to będzie pewnie artbook. Tak, chyba artbook to jest. Z grafikami koncepcyjnymi. O, tak, tak wygląda pierwsza strona. Pewnie trochę będzie mi odbijać w świetle, no ale już trudno. Tak, to nie, to jest chyba artbook, tak. Są wszystkie postacie. Characters. O, Aiden Pearce, czyli główny bohater. Jackson Pearce, Nikki Pearce, czyli rodzina. Z tego, co mi się wydaje przynajmniej, Aidena Pearce'a. Claire Little. Ładna dziewczyna. E, czekaj, może dalej troszeczkę. O, Damien Brenks. T-Bone Grundy. Jakiś. A, i Donna Poppy Dean. Ładne grafiki, naprawdę. E, Dermot Lucky Quinn, Mayor Dance of Rushmore. Jakiś gościu, nie znam niestety tych postaci, ale trudno. E, Jordi Hin. A, już wiem skąd jego nazwisko. E, I Default. Nie, nie mam pojęcia kto to, ale dobra. E, Delford Irqui Wade. Kurde, mam nadzieję, że będzie widać. Chicago. A, nie wiem, co to ma być.
Mm. A, grafiki chyba tego miasta. No nie będę wam wszystkich pokazywał, aczkolwiek eh, jeszcze nie jest aż taki duży też ten artbook. Widziałem grubsze. O, tutaj kolejna grafika. Kolejna. Ale ładne. A wiem, trochę ciężko mi e, pokazywać i jednocześnie patrzeć, ale jakoś staram się to tak mm, pokazać mniej więcej, bo widzę mniej więcej, gdzie jest e, kamera w telefonie, więc mniej więcej mam nadzieję, że uda mi się to ustawić. Dobra, trochę sprawniej, bo wolno mi to idzie. A, a jeszcze chyba dość dużo zostało. Takie. Tadam. <laughs> O nie. No dość dużo. Tadam. Tadam. <laughs> Nie no dobra, bez tych dźwięków. Tadam. Ja. Ja to przyspieszę po prostu, bo aczkolwiek z przyspieszeniem to mo możecie nie zauważyć, jakie są. Ale to zawsze można sobie zatrzymać. No. Ja. Tadam. <laughs> O, chyba się zbliżamy już do końca, mam nadzieję. Pa, pa. Tadam. Oh yeah. Później sobie dokładnie popatrzę na te grafiki, bo teraz to mi tak ciężko. Teraz głównie wam pokazuję jakieś znaki wodne, jakieś plamy rozpłynięte, jakieś cyfry W K S, nie wiem co to. Jakieś dziewczynki, <laughs> dziewczyny. Nieważne. I reset. Jej. Więc to koniec artbooka. Jeszcze raz artbook wyglądał tak. Więc artbook mamy zaliczony. Może będę sobie tutaj odkładał na półeczkę. I teraz następna rzecz, jaką tu mamy. W zestawie przynajmniej. What the hell, co to jest? Jakieś pudełeczko. Ciekawe, co tu jest. A, a to coś było w tym zestawie. Kurde. To coś było w tym zestawie. Mm, nie pamiętam, ale... Tak, tutaj są, to są jakieś karty odblaskowe. Tak wygląda Aiden Pearce, Watch Dogs. Ciekawe. Nie wiem, po co mi to, ale dobra. Clara Little. Clara Little. Watch Dogs. E, dobra.
Myślałem, że je można otworzyć, ale nie. T-Bone, Watch Dogs. I tutaj jeszcze jakaś The Food. Watch Dogs. Ja. Tutaj coś jeszcze mamy? A nie, to jest tylko opakowanie od tych kart. Dobrze. Eee, I teraz następna rzecz. Tutaj to są jakieś zapinki. Chyba na... To są jakieś guziczki, jakieś przypinki. Nie wiem po jak, jaką cholerę mi to, ale... A, jak już ma być w tym dodatku, to może być. Co tam? Ja tam lubię, tak szczerze mówiąc, takie pierdoły. Dobra, na razie nie będę tego odklejał, ale tak wyglądają wszystkie trzy zapinki. Najbardziej mi się podoba ta, z tą czaszką. Jest taka fajna. Ale to później już będę się tym bawił. E, dobrze, następna rzecz. Uuu, co to jest? Mapa? Właśnie na tą mapę też chciałem, bardzo czekałem. Wow. Tak, mapa. Jakoś się postaram odsunąć, żeby się zobaczyli. Kurde. No nie! Szlak by. Przepraszam. Przepraszam. Moja komórka mi odmówiła y, posłuszeństwa. Okej, mam nadzieję, że teraz nie widać. Mm, ja. Okej, więc tak wygląda mapa, tylko jeszcze zobaczę, czy z dobrej strony ją trzymam. Okej, więc tak wygląda mapa całej gry. Może będę leciał tak fragmentami. O. <laughs> Więc tak wygląda. O, może na tym perspektywie będzie ładniej. I tak wygląda cała. Kurde, bo mnie szlak zaraz trafi. Ja przepraszam za to, ale komórka nie chce ze mną współpracować. Okej, dobra. Więc tak wyglądała mapa. Ja sobie ją teraz tutaj tylko złożę i później sobie jeszcze pooglądam. A teraz też nie miałem za bardzo okazji. Okej. E, dobra. Następna rzecz, którą tutaj mamy. A tak to oczywiście sama gra, ale to, to na końcu. Tutaj mamy soundtrack. Tak wygląda tutaj okładka i tak wygląda z tyłu. O, zobaczymy, jak wygląda płyta w środku. O, tak wygląda płyta soundtrack. No, dobrze. E, Okej. Okay. Więc to mamy z głowy. Ale ogólnie edycja jest bardzo bujna, jestem bardzo zadowolony, bo naprawdę fajna edycja. Tutaj oczywiście mamy samą grę Watch Dogs, którą sobie teraz otworzymy. To jest taka jedna z główniejszych rzeczy, można powiedzieć. Dobra, wiem, będzie pełno tutaj rzeczy, ale... Więc tak, tak wygląda tutaj z przodu. No, mam nadzieję, że widać. Tak wygląda z tyłu.
Mam nadzieję, że wszystko widać. I jest po polsku nawet. <laughs> O, tutaj mam kod, to nie mogę wam pokazać. O, tylko tutaj z tyłu jest Assassin. Zapowiedź jakaś. No i tutaj z tyłu jest sterowanie i tak dalej. Ale tutaj z przodu niestety nie mogę wam pokazać, bo tutaj mam kod. Cóż. Eee, tutaj co mamy? Aha, e, multiplayer. Do multiplayera jakieś paki, nie paki. Tutaj mamy pokazane, co zajmuje ten pak taki. Dobrze, dobrze. Okej. Okay. E, tutaj co jeszcze mamy? Evolve Now. A, Season Pass. Tia. To też jest przydatne. Mam nadzieję, że tu nie ma żadnego kodu. Nie, dobra, nie ma. Tak, tutaj jest Season Pass. Jakiś. Sobie później też zobaczę. No i oczywiście sama gra. Na, na drugie jest bardzo ładny na tą płytę. Bardzo mi się podoba. O, tutaj, o, tutaj jest jeszcze druga płyta. I trzecia płyta, o mój Boże święty. Dobra, mamy drugą, która wygląda identycznie to samo. I trzecia. Wow, gra się składa z trzech płyt. Nieźle. No dobra. No, jeszcze mam nadzieję, że widać. Okej. Dobrze. Więc to mamy z głowy. I teraz jeszcze, co nam tutaj zostało. To jest, z tego co ja wiem... Co to jest? Watch Dogs Ubisoft. A, to jest chyba nakładka, że jakbyśmy nie chcieli trzymać w płycie, to tutaj mamy takie ekskluzywne, e, twarde opakowanie, gdzie możemy włożyć wszystkie trzy płyty. To jest chyba taki dodatek, jakby ktoś chciał mieć taką ładniejszą nadruk. Ciekawe. <laughs> Ale teraz przechodzimy do czegoś najważniejszego w tym unboxingu, czyli figurki, na którą najbardziej wyczekiwałem w tym unboxingu. Dobrze, to ja sobie tutaj otworzę. Ona jest takiego z, z takim styropianie. O matko. Tak ja i taśmy to jest po prostu coś pięknego. O, nawet mi się udało. Dość łatwo. Dobra. O, ale fajna figurka. Tylko... Jej, ale zarąbista figurka. Ona z tego co ja wiem ma dwadzieścia trzy centymetry. Tak, to jest figurka Aidena Pearce'a. Bardzo ładny design tej figurki. Naprawdę bardzo się postarali nad tą figurką. Tak, ona jest taka nieruchoma, ale o, na przykład takie elementy, jak tutaj widzicie pasek, są ruchome. Ała. Jest dość twardego materiału.
Tutaj pistolet też ma fajny, jak w drugiej ręce trzyma telefon, w tej pistolet. Mam nadzieję, że figurkę będzie widać całą, bo ona jest, wbrew pozorom, dość wysoka. Zaraz wam tego przeniosę w porównaniu do e, figurki z Lara Croft and the Temple of Osiris. Ja. Porównajcie sobie. Tak, ten, ten gościu zgniótł. Dobrze. Ja tam. E, dobra, więc tak, to by było wszystko w tym unboxingu. Mam nadzieję, że ten unboxing wam się podobał. E, że naprawdę tutaj dużo rzeczy e, było naprawdę wartych polecenia. Ja jestem zadowolony z tej edycji i naprawdę zachęcam was do szukania okazji, gdzie tak wiele rzeczy za taką niską cenę, bo zaledwie sto dwadzieścia złotych. To jest naprawdę mało, jak niektóre edycje kosztują dwieście albo nawet trzysta złotych. Naprawdę warto. Więc tak czy siak, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał i do zobaczenia w kolejnym odcinku, yy, znaczy w innych unboxingach i innych filmach. Pa, pa!